Witajcie ciekawscy! Znów zrobiło się głośno o relacji Lexy Chaplin i Marcina Dubiela. Praktycznie od początku ich znajomość miała status to skomplikowane. Sympatia, której nie dało się ukryć, była pełna wzlotów i upadków. Jednak cokolwiek się działo, tych dwoje znajdowało z powrotem do siebie drogę i tak stało się i tym razem. Znaleźli się jednak pod ostrzałem oskarżeń. Według niektórych ludzi kontynuują znajomość tylko dla wyświetleń. Tak też zasugerowała była przyjaciółka Lexy. I zrobiło się nerwowo. Jak bardzo i jakie padły słowa. Chaplin i Dubiel postanowili obnażyć się ze swoich uczuć i nagrać film, w którym wytłumaczyli, co ich łączy. Czy to jednak pomogło? I czy tym razem ich znajomość będzie mogła się rozwinąć na tyle, by udało im się stworzyć związek, którego nic nie będzie w stanie zniszczyć? Zostańcie z nami do samego końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o łapce w górę i subie naszego kanału, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco z naszymi najnowszymi odcinkami. Po głośnym rozstaniu Lexy i Marcina, którym w marcu tego roku żył cały internet, ich drogi na kilka miesięcy zupełnie się rozeszły. Wszystko zaczęło się zmieniać w okolicach lipca. I tak od niedawna fani ponownie mogą oglądać ich razem. Znów są uśmiechnięci, szczęśliwi i wzajemnie się wspierają. Jednak w momencie, gdy sprawy między nimi zaczęły się układać, wielu internautów zaczęło wysuwać opinię, że byli partnerzy pokazują się razem tylko dla zasięgów i cóż, nie tylko anonimowi internauci, ale o tym za moment. Pamiętacie, jak to było? W dużym skrócie. To, że między tą dwójką tli się wielka sympatia, wiadome było w zasadzie od początku nieistniejącego już dziś oryginalnego Teamu X. Poznali się mniej więcej w pierwszej połowie 2019 roku, gdy zaczęły się przygotowania Stu do projektu i kompletowania ekipy, która miała zamieszkać w domu X. Lexy i Marcin od razu wręcz złapali nić porozumienia. W podwarszawskiej willi trzymali się razem i często wykonywali wspólne zadania do powstających odcinków. A widzowie od razu wyłapali ich słabość względem siebie i zaczęli ich shipować. Jak się później okazało, oni sami jednak nie byli gotowi przyznać się między sobą do tego, co się dzieje. Czekało ich pod tym względem wiele pracy. Ogólnie rzecz biorąc, sporo czasu zajęło im zrozumienie swoich uczuć, zdobycie odwagi na poważniejszy krok i przejście na kolejny etap relacji. Przyjaźnili się, zależało im na sobie, jednak pewne życiowe sytuacje, w tym dramy i nerwowa sytuacja w Teamie X, nie pomagały w budowaniu silnej więzi, która byłaby nie do zniszczenia. Gdy team zaczął się rozpadać, Lexy w marcu zeszłego roku postanowiła odejść. Później przyznała, że nieciekawą atmosferę w domu X dopełniła kłótnia z Marcinem, po której nie chciała już dłużej być częścią teamu i mieszkać w willi. Jak jednak wspomnieliśmy na początku, cokolwiek się działo, tych dwoje znajdowało do siebie drogę powrotną. Jesienią 2020 roku znów odbudowali swoją przyjaźń już poza teamem i coraz częściej można było zobaczyć ich razem. Byli jeszcze bliżej siebie i wiele osób było przekonanych o tym, że ich relacja przerodziła się w związek. Część internautów trzymało za nich kciuki, ale było też wielu takich, którzy wprost zarzucali im, że wykorzystują swoją znajomość do większego zainteresowania fanów i zdobywania nowych obserwujących. Niektórzy wręcz pytali wprost, dlaczego udają związek pod publikę i zwodzą ludzi. Cóż, nie od dziś wiadomo, że influencerzy i youtuberzy chętnie łączą swoje przyjaźnie i związki z pracą, bo wiedzą, że to nakręca zainteresowanie fanów i jest korzystne dla wyświetleń filmów. Zresztą dotyczy to wszystkich stref show biznesu. Dla przykładu związki, czy to par muzyków, czy aktorów, napędzają zainteresowanie ludzi i prasy, nawet jeśli osoby, o które chodzi, wcale tego nie chcą.
Podsumowując krótko, świat uwielbia miłości i dramaty. I tak podczas gdy część internautów doszukiwała się w relacji Marcina i Lexy wielkich uczuć, inni zarzucali im granie na emocjach fanów pod kliknięcia. Ostatecznie doszło do tego, że internet zaczął żyć głośnym rozstaniem, choć przed tym faktem ich związek nigdy nie został potwierdzony. Jak się okazało, nadszedł czas, gdy postanowili spróbować być razem. Nie zdążyli zadebiutować jako para, bo jak wyjaśnili później, chcieli nacieszyć się relacją, zachować ją na wczesnym etapie dla siebie oraz zweryfikować najpierw to, co ich łączy, zanim podzielą się tym ze światem. Jednak najwidoczniej nie byli w stanie przerobić problemów, które okazały się na tyle duże, że ich drogi się rozeszły po 3 miesiącach relacji. Nie dało się ukryć, że oboje byli załamani, doszło więc do tłumaczeń fanom zaistniałej sytuacji. Nie zabrakło też dramy. W tamtym czasie Lexy przyjaźniła się z Sukanek, która mówiąc delikatnie nie darzy Dubiela sympatią i z wzajemnością. Marcin od dawna ma swoje konkretne powody i uprzedzenia wobec niej. Wielu internautów zaczęło masowo zwracać uwagę, że to Justyna, będąca blisko Lexy, przyczyniła się do poróżnienia zakochanych. Doszło wtedy też do publikacji słownych przepychanek Dubiela Suchanek i zrobiło się nieprzyjemnie. Nie chcemy powtarzać tych wszystkich wydarzeń szczegółowo, ponieważ o tym mogliście usłyszeć w innym naszym odcinku. A jeśli chcielibyście przypomnieć sobie tę dramę, karta do niego właśnie wyświetla się na ekranie. Marcin przyznał, że popełnił mnóstwo błędów i nie obarczał tym Justyny, jednak dodał, że ewidentnie ona dolewała oliwy do ognia. Na koniec poprosił, aby dała sobie spokój. Na dziewczynę spadł ogromny hejt ze strony internautów, którzy wytykali jej toksyczność i cieszenie się czyimś nieszczęściem. Po jakimś czasie jednak sytuacja ucichła. Drogi Lexy i Marcina znów się rozeszły. Jak później przyznali, nie mieli ze sobą kontaktu przez kilka miesięcy, aż w końcu w lipcu, w czasie urodzin Lexy, Marcin postanowił zrobić pierwszy krok i podać przez znajomego dla niej prezent. W ten sposób powoli ich relacja zaczęła się odbudowywać. Warto wspomnieć, że przyjaźń Lexy z Justyną Suchanek w międzyczasie zupełnie się skończyła. W czerwcu 22-latka udzieliła wywiadu i przy okazji pytania o relację Sukanek przyznała, że nie wie, co się u niej dzieje, ponieważ ich kontakt zupełnie się urwał. Dodała, że nie wie, jak to się stało i dlaczego, ale Sukanek przestała ją obserwować. Chaplin nie miała jednak do powiedzenia nic złego o byłej przyjaciółce, a nawet podkreśliła po raz kolejny, że Justyna była dla niej wielkim oparciem i to ona, jak nikt inny, pomogła jej po rozstaniu z Marcinem. Jak można zauważyć, niektórzy internauci pisali wtedy, że Sukanek rozwaliła związek i sobie poszła, podkreślając tym stwierdzeniem jej toksyczność, ale cóż, nie będziemy wchodzić w ten temat. Sporo osób zwróciło też uwagę, że gdy Justyna zniknęła z życia Lexy, niedługo później zaczęła odradzać się jej relacja z Marcinem. Jak się okazuje, tych dwoje zgodnie przyznają, że aktualnie między nimi jest najlepsza nić porozumienia, jaką kiedykolwiek mieli. Cóż, miłości bywają trudne w normalnych warunkach, gdy jesteśmy zupełnie prywatnymi ludźmi, więc nie powinno nikogo dziwić, że rozwijanie znajomości związku na oczach widzów, gdy coś nie wychodzi i trzeba to przepracować, może być jeszcze trudniejsze. W drugiej połowie tego roku kontakt Chaplin i Dubiela zaczął się odradzać. Znów zaczęli spędzać ze sobą mnóstwo czasu. Chłopak był ogromnym wsparciem dla Lexy po jej przegranej z Natsu na High League, a ona kibicowała mu wspólnie z jego mamą podczas jego ostatniego starcia na ringu Fame MMA. Niespełna miesiąc temu zaczęli publikować na swoich kanałach daily vlogi i założyli się o to, kto dłużej wytrzyma w postanowieniu, by robić to każdego dnia. Często fani mogą zobaczyć ich razem, a gdy nagrywają wspólne materiały, towarzyszy im mnóstwo uśmiechu, radości i zauważalnej czułości.
I znów zaczęły pojawiać się komentarze twierdzące, że swoją relacją podbijają wyświetlenia. Cóż, nie da się ukryć, że filmy, na których występują wspólnie, są tymi najchętniej oglądalnymi. Ale idźmy dalej, bo w końcu postanowili się odnieść do tych zarzutów. Kilka dni temu Marcin zrobił zdjęcie śpiącej Lexy, które chciał wysłać w wiadomości prywatnej, a przez pomyłkę opublikował na Instastory. I choć szybko je skasował, fani zdążyli zrobić screeny. Co ciekawe, do skomentowania sprawy włączyła się Sukanek. Na swoim Twitterze napisała, cytujemy: "Ktoś powinien w końcu stworzyć taką telenowelę Miłość pod zasięgi". Jej wpis spotkał się z ogromnym oburzeniem ze strony internautów, którzy dobitnie zaczęli pisać, że nie powinna wtrącać się w czyjeś życie. Chaplin i Dubiel postanowili wtedy zabrać głos. 22-latka zapowiedziała, że nagrają wspólny film i szczerze opowiedzą o tym, co ich łączy. A 25-latek odniósł się jeszcze do Suchanek, twierdząc, że to osoba, która rozpoczyna dramy. Jeden z jego postów brzmiał, cytujemy: "Po raz kolejny przesadziła. Chora dziewczyna, która nie da sobie pomóc. Mówi o toksycznym środowisku, a sama publikuje takie rzeczy. Jej misją życiową jest rujnowanie ludziom życia". Mniej więcej w tamtym czasie Justyna zamieściła też link do nagranej rozmowy, gdzie słychać słowa Fagaty, z których można wywnioskować, że jakiś mężczyzna z ich otoczenia ma słabość do nastolatek. Nie padło żadne nazwisko, jednak początkowo brzmiało to tak, jakby chodziło o Stu lub Marcina. Nie będziemy wnikać w ten temat, jednak dodamy, że Agata błyskawicznie odniosła się do głosówki, która zaczęła krążyć po sieci. Sprostowała sytuację, pisząc, że wypowiadając te słowa była pod wpływem silnych emocji i była zmanipulowana przez pewną osobę. Zaznaczyła, że nie chodziło o Marcina, a osoba, o której była mowa, nie robiła rzeczy, o które była posądzana. Zaznaczyła też, że upublicznianie prywatnych rozmów nie jest w porządku i dodała, cytujemy: "Bardzo żałuję, że miałam z tą dziewczyną do czynienia. Ja skończyłam swoją terapię, jestem w tej chwili do każdego pozytywnie nastawiona i nie chcę z nikim dram i tej osobie, jak i wam, również polecam zająć się na pierwszym miejscu sobą i swoim stanem psychicznym, a potem życiem innych". Chwilę później podała dalej wpis Marcina, który przytoczyliśmy wam przed chwilą. O Sukanek w ostatnich dniach wypowiedział się także Nitro, który powiedział, cytujemy: "Nie znam osoby bardziej toksycznej od niej w internecie, serio. Wychodzi na to, że Justyna znów chciała zrobić aferę i wciągnąć w nią kilka osób, w tym Stu, który zupełnie zniknął ze świata internetu. Jak jednak pokazują ostatnie wydarzenia, szybko jej zamiary zostały zgaszone przez innych. Ale wróćmy do Lexy i Dubiela, którzy zaraz po tych wydarzeniach nagrali dwa filmy, w których zdobyli się na szczerość. Obnażyli się uczuciowo przed widzami i wyjaśnili wiele kwestii, przede wszystkim jak to było, gdy się rozstali i jak znów połączyły się ich drogi. Marcin nie krył, że kocha Lexy, wyznał nawet, że postanowił jej się oświadczyć. Choć dziewczyna nie wzięła tego na poważnie, powiedziała nie, znów zaczęli spędzać razem czas, wyjaśnili sobie mnóstwo rzeczy i póki co są na etapie przyjaźni. Choć ewidentnie Marcin chciałby zrobić krok do przodu, bo to on bardziej otworzył się uczuciowo, dla Lexy jest to etap, w którym trzyma dystans. Wyznała jednak, że nigdy nie byli na tak dobrym etapie znajomości, ponieważ w ogóle się nie kłócą. I pomiędzy wieloma słowami, jakie padły, wyjawiła, że boi się wejść w związek w obawie, że ta niezwykle silna przyjaźń, która ich łączy, zacznie się psuć. Nie będziemy streszczać tutaj wszystkiego, o czym mówili, jednak warto przytoczyć fragment wypowiedzi Marcina o zerwaniu. Cytujemy: "Ja nie żałuję, że stało się to wszystko, co się stało, ponieważ ja też bym wielu rzeczy nie zrozumiał, Lexy by wielu rzeczy nie zrozumiała, gdyby tak się to nie potoczyło i pewnie też nie docenilibyśmy siebie, naszej relacji i nie bylibyśmy po prostu dla siebie dobrzy.
Jak na razie pracują nad łączącymi ich uczuciami i dbają o swoją przyjaźń. Wiecie, jest takie powiedzenie, że najlepsze związki zaczynają się z przyjaźni. Czy tak więc będzie tym razem? Czas pokaże. Na pewno szczerymi wyznaniami w dwóch opublikowanych filmach zdobyli wielką przychylność fanów, a nawet osób postronnych. Wiele komentujących osób doskonale rozumie, jak skomplikowane potrafią być uczucia i mówiąc krótko, trzymają za nich kciuki, szczególnie że tych dwoje jest dziś mądrzejszych o pewne doświadczenia. Po wysłuchaniu tego, co Lexy i Marcin mieli do powiedzenia, większość internautów wierzy w szczerość zwierzeń i raczej ciężko obecnie znaleźć na ich kanałach i profilach wśród pozytywnych komentarzy te negatywne, w których byliby oskarżani o podtrzymywanie znajomości dla oglądalności. A wy co o tym wszystkim myślicie, ciekawscy? Trzymacie kciuki za Lexy i Marcina Dubiela? Myślicie, że tym razem uda im się przejść z etapu przyjaźni do zbudowania trwałego związku? A może jesteście zdania, że robią to wszystko, bo im się opłaca i niedługo znów ich drogi się rozejdą? Dajcie znać, bo my jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, jeśli podobał się wam ten odcinek, będzie nam miło, gdy pokażecie go swoim znajomym. Do usłyszenia wkrótce, cześć!